Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu ciepło, Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa abym mógł to świadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł Nieprzenikniona mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście Poszeko, pragnę oferować, prosząc Cię, święty Kapiola Haniele o Twoją opiekę i przewodnictwo w czasie naszej wspólnej modlitwy. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. Módlmy się, miłosierny Poszek mi nasze ciąg czynienie satar apostolskiego życia i posłannictwa świętego kapiela Archanioła i z jego wstawiennictwem pomóż nam wzrastać w miłości do Ciebie i otwarcie głosić miłość Jezus Chrystusa wszystkim ludziom. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Święty kapielo Archaniele, proszę Cię, wstaw się za nami. Amen. O krwi wodę, która wytrysłaś wówczas z tej słodszego serca słowego, jako strój miesięcy dla nas, ufam Tobie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przeć królestwo Twoje, paść wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie dopuść, abyś mu lekki pokusie, ale nas paw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, przywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z synami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w pokę Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł, Stoła Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzeszowan, umarł i pokrzepian. Stąpił to piekiel, trzeciego dnia z prtwych stał, wstąpił na nie piosę, siedzi po prawicy Boga. Ojcze Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała słabych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Glajeko polestej męki, mimi się dla nas i świata całe ko. Glajeko męki, mimi się dla nas i świata całego ko. Glajeko męki, mimi się dla nas i świata całe ko. Glajeko męki, mimi się citle nas i świata całe ko. Glajeko męki, mimi się dla nas i świata całe klejko pole męki mimiu sieci dla nas i świata całego klejko pole męki mimiu sieci dla nas i świata całego klejko pole męki mimiu sieci dla nas i świata całego klejko pole męki mimiu sieci dla nas i świata całego klejko pole męki mimiu sieci dla nas i świata całego Ojcze Przetwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie z nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej sieci dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimo ścicit nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polistej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Klajek opolestej męki, mimiło się cietle nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimiło się citle nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się tle nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się tle nas i świata całego. Klajko prestej męki, mimo się ciekle nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki, mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki, mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki, mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki, mimiją się citle nas i świata całego męki. Miej sieci dla nas i świata całego. Dla Jego męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki, Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. Klajek op męki, mimiło się nas i świata całego. Klajek o męki, mimiło się nas i świata całego. Klaeko porestej męki, mimo mi się nas i świata całego. Klaeko polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimiło się citle nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko polstej męki, mimo się ci nas i świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niesmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niesmiertelny, zmił się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niesmiertelny, zmił się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i Ducha Matko Bosza, to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich Boku. Z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamą Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez miłosierdzie Boże, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokątcy wiesz na posze. Osłoń nas przed oczami swych duchów. Sechciej posłużyć się chrami i aby nas i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchnię Boże, w świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac nauka i działanie mogą odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się o dar Świętego dla kapłanów i siostr zakonnych. Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prawiedź Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, Wasz Kapłanów i Siostry zakonne. Duchu święt, Duchu Czystość, uświęcaj kapłanów i siostry zakonne. Duchu święt, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu święt, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech ogień świętej miłości rozpalaj serca we tę tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostr ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej, z Panem Pokiem Akaja.